Dzień dobry, nazywam się Remigiusz Pokrzywa, pracuję w Ośrodku Pomocy Społecznej. Promujemy dzisiaj projekt Aktywnie dla Gliwic. To projekt, który ma odmienić trzy dzielnice: Szobiszowice, Zatorze i Sośnicę. Zachęcamy mieszkańców do tego, żeby przyszli wypełnić do nas ankietę, porozmawiać o tym, co można zrobić, co można zmienić, jak można się zaangażować w jakąś drobną zmianę, która doprowadzi dzielnicę do tego, żeby lepiej się w niej żyło, żeby wszyscy byli zadowoleni. Mamy kawę, herbatę, ciasteczka. Proponujemy wypełnienie ankiety. No i w zasadzie tyle. Zapraszamy.